No to witam Państwa już oficjalnie na dzisiejszej konferencji prasowej przygotowanej przez Klub Radnych Prawo i Sprawiedliwość w Radzie Miasta Lublin. Tematem wiodącym dzisiejszej konferencji będzie kwestia dość powszechnie umieszczana na łamach gazet, publikowana w innych środkach masowego przekazu, a więc kwestia przeniesienia Krajowego Rejestru Sądowego do Świdnika. Oczywiście mówimy tutaj o hipotetycznej póki co wersji, albowiem jest to kwestia planistyczna, niemniej mocno niepokojąca nasze serca i umysły. Stąd też postanowiliśmy w tej kwestii wyrazić nasze stanowisko i zaproponować stanowisko całej Rady Miasta Lublin w tej materii. Działania ostatnich tygodni mocno niepokoją. Wczoraj mieliście Państwo okazję usłyszeć program wyborczy innego świdniczanina, pana doktora Krzysztofa Żuka. Specyficzny sześciokąt został Państwu zaprezentowany. My wciąż pamiętamy program innego kandydata Platformy Obywatelskiej Adama Wasilewskiego sprzed 4 lat, który okazał się takim swoistym trójkątem bermudzkim, gdzie zaginął akwapark, gdzie zaginęła inna sfera planów, jak tunel na przykład, czy jak stadion. Obawiamy się, że w tej kwestii może być tak samo i dziwimy się troszeczkę, że pan prezydent Żuk póki co nie odniósł się do tej kwestii. My jako radni Prawa i Sprawiedliwości, my jako radni Lublina oczywiście tę kwestię zamierzamy upublicznić i zamierzamy wyrazić nasz stanowczy protest w tej kwestii. Pozwoliłbym sobie oddać głos mojemu koledze klubowemu, przewodniczącemu Klubu Prawo i Sprawiedliwość Zbigniewowi Targańskiemu, który zapozna Państwa z tą kwestią. Bardzo proszę, Zbyszku.
Szanowni Państwo, bardzo zaskoczeni zostaliśmy informacją, że Ministerstwo Sprawiedliwości planuje przenieść Krajowy Rejestr Sądowy, który mieści się do tej pory w Lublinie, do miasta Świdnik. 20 tysięcy podmiotów przeszło, które działają w naszym mieście, będzie miało spore utrudnienia. Tam rejestruje się wszelkie zmiany w zarządach firm, stowarzyszeń czy innych podmiotów gospodarczych. Bierze się bardzo często wyciągi, aktualne wyciągi z KRS-u, sprawozdania roczne się składa, także bez przerwy ci ludzie, którzy działają w tych podmiotach, mają kontakt i często jeżdżą właśnie do KRS-u. Przeniesienie siedziby do Świdnika sprawi naprawdę dużą trudność. To jest wydłużenie czasu podróży poza granice Lublina. Nie wszyscy dojeżdżają tam samochodami. Często bywa tak, że członkowie stowarzyszenia jeżdżą autobusem. Zresztą dążymy do tego, żeby jak najwięcej ludzi korzystało z komunikacji miejskiej, autobusowej. W tej chwili dojechać do Świdnika naprawdę jest to utrudnienie.
Poza tym nasze miasto jest stolicą regionu. Jeżeli wyprowadzimy bardzo istotne dla tego regionu, dla naszego miasta instytucje, no to traci Lublin swój charakter stolicy regionu. Platforma Obywatelska dużo mówi o przyciąganiu inwestorów do naszego miasta, a dzieją się rzeczy odwrotne. Bardzo dziwię się prezydentowi, że nie reaguje w sposób bardzo szybki albo uprzedzający pewne rzeczy. Przecież Platforma ma pełnię władzy i naprawdę ten kontakt władz Lublina z ministerstwami, z rządem powinien być częsty. To się dzieje w ramach jednego ugrupowania. Dlatego stanowisko, które przygotowaliśmy, jest stanowiskiem naszego klubu, ale chcemy, by wszyscy radni podpisali to stanowisko, mając na względzie dobro naszego miasta, mając na względzie to, że Lublin jest stolicą regionu i tę funkcję powinien utrzymywać, a nawet wzmacniać. Ja pozwolę sobie przeczytać Państwu, dziennikarzom, treść tego stanowiska, jakie...
Która skądinąd później Państwu zostanie oczywiście rozdana.
Tak, mamy powielone egzemplarze i rozdamy to. Stanowisko Rady Miasta Lublin w sprawie planowanego przeniesienia Krajowego Rejestru Sądowego z Lublina do Świdnika. Rada Miasta Lublin wyraża swój protest i oburzenie wobec niezrozumiałej i krzywdzącej mieszkańców Lublina planowanej przez Ministerstwo Sprawiedliwości decyzji o przeniesieniu Krajowego Rejestru Sądowego do Świdnika. Przewidywalnym skutkiem finalnym tych niezrozumiałych działań stanie się marginalizacja lokalnych przedsiębiorców, stowarzyszeń i innych podmiotów, a także obniżenie rangi Lublina jako stolicy regionu. Pragniemy podkreślić z całą wyrazistością, że w chwili obecnej lubelski KRS obsługuje ponad 20 tysięcy podmiotów związanych ściśle z naszym miastem. Zmiana lokalizacji KRS i usytuowanie go w Świdniku spowoduje poważne utrudnienia w ich funkcjonowaniu. W związku z powyższym Rada Miasta Lublin zwraca się z prośbą o zweryfikowanie i zmianę stanowiska ministerstwa w tej sprawie. Taka jest treść przygotowanego stanowiska. To będzie udostępnione wszystkim radnym, by złożyli swoje podpisy i na najbliższej sesji będzie próba przegłosowania tego stanowiska, by było to stanowisko całej Rady Miasta.
A ja ze swojej strony, nim przejdziemy do pytań, pozwolę sobie jeszcze pewien element składowy wnieść w tą kwestię. Oprócz stanowiska pozwoliłem się zwrócić w swoim stylu z takim apelem do wszystkich, którzy próbują stolicę regionu umieścić w nieco innym miejscu w treści wierszowanej. Pozwolę Państwu sobie Odczytać ten fragment, nie będę śpiewał, bo to jest piosenka, zarapuję. Piosenka jest związana z muzyką do innej piosenki krakowskiej, Nie przenoście nam stolicy do Krakowa, a treść brzmi następująco. Nie przenoście nam stolicy do Świdnika, choć kandydat wasz wszak mieszka w owym mieście, bo gdy Lublin pragnie zniszczyć polityczna pewna klika, radni PiSu krzykną głośne nie w proteście. Tu są sądy, przedsiębiorstwa i nauka. Tu są ludzie prawi, mądrzy, nie głupota. Dajcie spokój Lublinowi, a zostawcie sobie żuka i zabierzcie od nas jeszcze Palikota.